Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie bliźnięta, wagi, wodniki i zapraszam, słuchajcie, do czytania tygodniowego. Zaczynamy od bliźniąt, czasówka w opisie. Zaczynamy. No, moje drogie bliźnięta, wy w najbliższym tygodniu, bliźniak konkret. Zdecydowany, konkretny, cieszący się ogromnym autorytetem, ktoś, kto ceni sobie porządek, logikę, jest niezwykle ambitny, wie jak, co, kiedy, z kim i tak dalej. Ma sprawy ułożone, zaplanowane, patrzy, zaprowadza jakiś porządek być może, tak? Bo cesarz też jest energią, powiedziałabym, osoby, która dzieli, rządzi sprawiedliwie. Na pewno dużo doświadczenia jest tutaj, praktycznego ujęcia sytuacji. Do sytuacji. Co z tego wynika? Ósemka buław, konkretne działanie. Cokolwiek tutaj macie zaplanowane, drogie bliźnięta, to się przekłada na konkretne działanie później w ósemce buław. Tutaj. Rzeczy zaczynają się dziać dosyć szybko, tak? Jakiś pomysł być może zaczyna się, że tak powiem, rozkręcać. Tu jest też komunikacja, bo ósemka buław to nie zawsze, to nie tylko karta działań, ale też na przykład wiadomości. Dużo jakby taki ping-pong, raz, dwa, raz, dwa, odpowiedź i odpowiedź, goni odpowiedź i tak dalej. Natomiast ty niewątpliwie tutaj uważam, panujesz nad tą sytuacją, ukierunkowałeś ją. Sytuacja w ogóle tygodnia? Król kielichów. Rak, skorpion, ryby być może. Jako sytuacja tygodnia król kielichów. Poczekajcie, co z tego wynika. Ósemka monet. Praca tutaj. Nie wiem, kim jest król kielichów dla Was, moje drogie bliźnięta. To może być osoba w Waszym otoczeniu, która potrzebuje chwili dla siebie. Ósemka monet to jest karta pracy nad sobą, też pamiętajmy. To tak jakbyś Ty miał pomysł, jak ona miałaby to zrobić, albo ją wspierasz. O Jezu, dziwne, no ale tak troszkę to się nam tutaj pokazało. Król kielichów, sytuacja tygodnia. Słuchajcie, no to jest ktoś, kto nie jest naiwny na pewno, ale poczuwa się, tak jak już często mówię w Królu Kielichów, do odpowiedzialności, jest dojrzały, jest doświadczony, podąża za sercem. I to jest ciekawe, bo co z tego wynika? Ósemka monet. Czyli jeśli chcesz coś zrobić, drogi bliźniaku, to na pewno chcesz to zrobić perfekt, tak? Jeśli chcesz coś zmienić, na pewno chcesz to zmienić, powiedziałabym, no wyszlifować, że tak powiem, do perfekcji. Mistrz sztuk, ok? To jest też okazja na prawdziwe opanowanie czegoś do mistrzostwa. I wiesz, że jest to ważne i masz te sprawy właśnie przemyślane i podchodzisz do tematu bardzo dojrzale. I to jest sytuacja tygodnia.
No dobrze, zobaczmy w takim razie, jakie jest wyzwanie tygodnia. Rycerz monet. Jak się za to zabrać być może? Rycerz monet, rada wskazówka, królowa mieczy, to też ty. Wymyślisz, jak się za to zabrać. Ta królowa mieczy, ona jest bardzo bystra, ona wie jak. Ta królowa mieczy to jest energia kogoś, kto uważam, nie jest cyniczny, ale też jej wnikliwość jest jej mocną stroną, jeśli chodzi o różnego tam rodzaju lawirowanie. Tylko poważne oferty dla bliźniaka. Ten rycerz monet to jest też, powiedziałabym, taka, bo to jest jako wyzwanie nam się pokazało, więc pamiętajmy, rycerz monet, on nie należy do najszybszych. Król kielichów lubi wyczekiwać odpowiedni moment. No to pytanie, ile będzie czekał i może za długo i trzeba uświadomić, że nie ma co czekać, tylko trzeba zacząć działać. Na przykład taka energia trochę dla bliźniąt się pokazuje. W miłości dwie buławy. Dwie buławy, ale akurat na tej karcie dla mnie to już nie jest sensu stricte rozdroże, dlatego że ta kobieta już wybrała, ona trzyma w dłoni, więc tutaj jeśli chodzi o, to raczej bym nie, raczej nie uważam, żeby to był jakiś wybór romantyczny, tylko rzekłabym, że raczej jest to, słuchajcie, wybór jakiś między tobą a ważną dla ciebie osobą po prostu, tak? W związku na przykład jakieś decyzje do podjęcia. I ufaj swojej intuicji, myślę sobie, drogi bliźniaku, jak widzę te karty. Bo tutaj jakby ta buława, to ona musi ciebie rozgrzewać do działania. To jest taka mniej więcej energia. Cokolwiek będziesz rozważał, gdziekolwiek dalekosiężnie będziesz patrzył, jeśli chodzi o kwestię miłości. Dziękuję Wam bardzo, moje drogie bliźnięta. Słuchajcie, tasuję karty i zapraszam wagi. Moje drogie wagi. Okej. Moje drogie wagi, Wy w tym tygodniu 6 kielichów. Uprzejma, kochana waga, zwracająca uwagę na ludzi w swoim otoczeniu, życzliwa, okazująca, powiedziałabym, zrozumienie do konkretnej sytuacji. W rezultacie sąd ostateczny, przebaczenie, rozgrzeszenie, pokonanie trudności, odrodzenie od nowa relacji. No tak. Szczególnie jeśli tutaj jest powrót, pogodzenie się. Dla części z Was to jest też energia odnowienia jakiejś znajomości, która ostatnio była nieco być może uśpiona, <laughs> albo z kimś się dawno nie widzieliście. To jest mniej więcej też taka energia. Zrzucasz z siebie być może jakiś ciężar, już jakby wiesz, gdzie to światło, <laughs> w którą stronę pada i gdzie podążać, tak? To, tak się to nam tutaj trochę pokazało.
Sytuacja tygodnia, dwójka monet jako sytuacja tygodnia. Słuchajcie, no dwójka monet w sytuacji tygodnia, rzekłabym, jest to energia, która mówi o tym, że musimy wypracować sobie równowagę. Dlatego, że w dwójce monet masz coś do zrobienia opcja 1, masz coś do zrobienia opcja 2 i możesz w ogóle nawet, powiedziałabym, nie zwracać uwagi na to, że są jeszcze jakieś inne historie, na przykład życie osobiste bądź romantyczne, jeśli tutaj masz pracę do wykonania i to trzeba się na tym skoncentrować. Dla mnie też dwójka monet, jeśli chodzi o sytuację tygodnia, niezależnie od tego, co się będzie działo, zadbaj o przepływ informacji, o pozyskiwanie informacji i o przepływ informacji. O przepływ informacji zadbaj. To jest takie moje spostrzeżenie. Co z tego wynika? Czwórka monet z tego wynika. Dzięki pozyskanym informacjom podejmiesz bardzo racjonalne decyzje tutaj. Zdrowy rozsądek jakby, no tak. Jeśli masz dużo na głowie w najbliższym tygodniu, to ta czwórka monet też jest taka autorefleksyjna, która zachęca do tego, żeby jednak te priorytety poustalać, żeby nie wszystko naraz, albo zdawać sobie sprawę, że okej, ten tydzień ciężki i trzeba się skoncentrować na wielu aspektach jednocześnie, ale muszę wiedzieć, że jakby w pewnym momencie no to już będę musiał, że tak powiem, czy też musiała, no trochę jakby ochłonąć, tak? Czwórka monet, jeśli chodzi o pieniądze, też zachęca do tego, żeby jeśli zastanawiałeś się nad jakimś wydatkiem, to chciałam powiedzieć, to ta czwórka monet to jest karta, która raczej sugeruje, że energia powinna płynąć, tak? Jeśli zastanawiałeś się, tak, nie, tak, nie, tak? Energia powinna płynąć, więc ten wydatek może wydawać się tutaj być interesujący i dobry dla Ciebie, ale jednak to nie dlatego, że pokazały się karty, które mówią tak, wydaj pieniądze, bo to jest raczej karta, która mówi trzymaj je przy sobie, tylko ja tak spojrzałam na tą dwójkę monet i tak mówię, czyżby waga się zastanawiała nad jakimś wydatkiem? I tak trochę balansujesz i starasz się właśnie pozyskiwać informacje, czy to by teraz dobry moment, tak, nie, tak, nie. No to czwórka monet to mówi jakby też o oszczędzaniu, ale to jest oszczędzanie czy jakieś nadmierne gromadzenie, prawda? Bo energia powinna płynąć, więc tutaj może dla kogoś jest jakaś cenna wskazówka, żebyś zebrał dodatkowe informacje względem jakiegoś wydatku, który chcesz poczynić, droga wago, tak? A jak już go poczynisz, no to dobrze jest później, no bo to tak, w czwórce monet też jest tak, słuchajcie, że z jednej strony trzymamy blisko tą kasę, a z drugiej strony bardzo byśmy chcieli coś tam sobie, że tak powiem, zafundować, tak? No i później dobra, no to niech będzie, kupujemy sobie tę rzecz. I później przychodzą wyrzuty sumienia.
Okej? <laughs> Więc tutaj jakby trzeba może dlatego przemyśleć sobie wszystko. Czy oby na pewno, tak? Czy oby na pewno. Wyzwanie tygodnia, drogie moje wagi, to jest karta magika. Jako wyzwania tygodnia, wyzwanie tygodnia jest dla mnie kartą tworzenia, rozpoczynania czegoś, komunikacji ważnej też, świadomego działania, z dużą dawką koncentracji, tak? Więc na to bym zwróciła uwagę. Ogromna elokwencja, więc nie wiem dlaczego, tak jakby, to ciekawe, tak, no jako wyzwanie mogłam powiedzieć, że jest jakaś nowa możliwość, tutaj ona się nam rysuje, ale i wadze brakuje trochę optymizmu, jeśli chodzi o to, że to się zrealizuje pomyślnie, tak jak założyłeś. No to jest może być jako wyzwanie, rzekłabym, tak? Rada wskazówka. Widzisz, działaj racjonalnie, krok po kroku, to jest rada wskazówka w tym momencie. Ten paź monet. <clears throat> On się zajmuje swoimi sprawami racjonalnie. Tu też jest racjonalizm w czwórce monet. Więc bardzo takie, powiedziałabym, wręcz zachowawcze podejście z jakiegoś powodu pokazuje się w przyszłym tygodniu, znaczy w tym tygodniu już dla Ciebie jako istotne. A jako wyzwanie jest, może zdajesz sobie sprawę, że brakuje Ci informacji lub brakuje Ci jakichś narzędzi do tego, żeby wykreować to, na czym Ci zależy. No więc poszukaj. Paź monet zbiera też, tak? On wie, że jest na początku drogi i on wie, że jeszcze się musi dużo dowiedzieć o temacie i dużo dowiedzieć o sprawie. Będzie zbierał. W miłości. 7 monet w miłości, a na spodzie dziewiątka kielichów. 7 monet w miłości. No tak, ja wiem. Sama nie wiem. <laughs> Szczerze mówiąc. 7 monet w miłości. No dobra, to zaczynam od dobrych stron tej karty. 7 monet w miłości to jest dla mnie w miłości duża cierpliwość do siebie nawzajem, moi kochani. Do pielęgnowania tego uczucia, z niczym się nie spieszymy, wiemy, że pewne rzeczy rozwiną się w odpowiednim momencie, zdajemy sobie sprawę, moje drogie wagi, że tutaj obie strony z niczym się nie spieszą, bo są zainteresowane tym, żeby się wszystko dobrze ukorzeniło, <laughs> tak? Żeby pierwsza lepsza wichurka nam nie porwała tej miłości, ok? 7 monet w miłości tutaj też jakby oznacza jakąś dozę cierpliwości dla kogoś, to jest ważne po prostu. Po prostu cierpliwości i nabranie dystansu do tego, co czy już teraz chcesz odciąć tę roślinkę i zebrać ten plon, czy może jeszcze nie warto chwili poczekać. Sprawdźcie sobie ascendent. Dziękuję bardzo. A teraz, słuchajcie, zapraszam wodniki. Moje drogie wodniki, tasuję.
Dobra, uwaga, moje drogie wodniki. Raz i dwa, zaczynamy. Ty w tym tygodniu 7 kielichów. Rozmarzony, bujam w obłokach, kreuję, tworzę, to też oczywiście. Marzę na jawie. Nie wiem, na co się zdecydować. Nie wiem, na co się zdecydować. W rezultacie muszę dowiedzieć się więcej, muszę poszukać głębiej. Dosłownie tak. Okay? Żeby racjonalnie ocenić, co jest mi potrzebne, co nie, czego pragnę, czego nie, co jest prawdą, co nie, na czym stoję. Okay? To jesteś ty w tym tygodniu. Bardzo wprost w ogóle, tak szybko jakoś to się ułożyło, szczerze ci powiem. Masz jakieś możliwości, obserwujesz je na ten moment, tak? Po prostu zastanawiając się, co dalej, w którą stronę. W rezultacie mogą ci też być sprzyjający, młodzi ludzie, bo to jest paziowo-mieczowa właśnie dla mnie energia. Paź mieczy, młody człowiek, absolutnie mający świadomość tego, co, gdzie, kiedy, co modne, co potrzebne, znający się na trendach, on może Ci pomóc wybrać na przykład. Zobaczmy dalej, moje drogie wodniki. Sytuacja tygodnia, a świat, a tutaj powód do zadowolenia jest, ta kobieta zaraz będzie tańczyć. Świat, uważam, oznacza ukończenie, koniec, ale też nowy początek. No nowy to nie może być początek generalnie, bo to to samo. Początek, ok? Nie może być raczej chyba stary początek, tak myślę. Więc mamy sytuację tygodnia w karcie świat dla Was zarysowaną. Koniec i początek. Kończymy etap, mamy cały bagaż super doświadczeń i teraz zastanawiamy się, jak ich użyć do tego, żeby idąc w nową fazę, tworzyć nowe rzeczy albo rozwijać na bazie tego, co mamy zgromadzone, jakiś aspekt dla Was ważny. To jest świat. Jako sytuacja tygodnia ogromny potencjał w ogóle też dla mnie. Zwycięstwo, no dokończenie czegoś ważnego, nagroda być może dla Was. Więc co z tego wynika? I zazdrośnicy dookoła. No to mnie nie dziwi akurat. Drogi wodniku, ty masz się z czego cieszyć i masz wokół siebie sukces i jest jakiś etap, który kończysz, uważam, z zadowalającym efektem dla siebie, albo otrzymujesz faktycznie jakąś nagrodę, coś ci się spełnia. W rezultacie wzbudza to chaos, niezadowolenie bądź zazdrość w twoim otoczeniu. To jest mniej więcej taka energia. Ale dobrze, żeby nie było, zróbmy to jeszcze inaczej. W sensie zinterpretujmy jeszcze inaczej. Od drugiej strony. Jeśli chcesz coś ukończyć i zastanawiasz się jak, Tak? I szukasz odpowiedzi, poszukujesz odpowiedzi, poszukujesz taki, to jest taki dla mnie trochę w tym paziu mieczy umysł detektywa, który po prostu się przygląda, szuka, bada. Okay? To, żeby Ci pomóc dokończyć to, co jest dla Ciebie tak ważne, co Ci da to spełnienie i zadowolenie. Piątką buław mogą być ludzie w Twoim otoczeniu, którzy... I trzeba ten kreatywny konflikt po prostu wywołać. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że to moim zdaniem zmobilizuje do myślenia albo zmobilizuje do tego, żeby po prostu wydobyć z ciebie, z tej sytuacji, z was to, co najlepsze i wybrać to, co najbardziej ci się w tej chwili przyda. Wyzwanie tygodnia. As kielichów. Zadowolenie. Wyzwanie tygodnia. As kielichów. Rada, 10 buław, ojej. Znaczy, powiem Wam tak, no dobra, tu bardzo wszystko jest specyficzne i jeszcze w miłości jest transformacja. Wyzwaniem może być chęć nawiązania z kimś ponownej relacji, trochę przeprosiny, powrót do siebie, tak, bo as kielichów jako wyzwanie to bym powiedziała, że to jest, chodzi raczej chyba o to, żebyśmy dali sobie szansę, żebyśmy się na siebie jeszcze raz spróbowali odblokować, żebyśmy sobie wybaczyli być może. I dobre jest to, bo jako wskazówkę masz 10 buław. Czyli dla mnie 10 buław jest w tym momencie zachętą do tego, że tak, że albo tutaj dźwigasz na sobie jakiś ciężar związany z tą sytuacją i w końcu się być może trzeba do czegoś przyznać, do prawdziwych uczuć być może, trudno mi jednoznacznie powiedzieć i nastąpi transformacja. Natomiast tutaj też czasami musimy z czegoś zrezygnować po prostu, bo było za dużo i nie było dla nas i nas tylko to blokowało, było dla nas obciążające i nie przynosiło zadowolenia. Ten as kielichów zazwyczaj przynosi mnóstwo zadowolenia, tak? I takiej miłości do siebie też. Więc jeśli chodzi o miłość do siebie, jeśli czujesz się nie w porządku względem miłości do siebie samego i czujesz, że właśnie coś jakby tutaj, jakby, no, że tu nie ma gdzie popracować no, nie wiem nawet jak to powiedzieć. Widzicie tą kobietę? To jest wskazówka. Tutaj dookoła nie miało szansy nic wyrosnąć. Dlatego ona zabrała to, co uważała za najważniejsze, po prostu wzięła walizkę w dłoń i idzie. Idzie w inne miejsce, idzie przed siebie i po prostu opuszcza już. Nie chce tutaj być, tylko po prostu idzie w jakimś kierunku, który będzie dla niej bardziej sprzyjający.
Następna karta zwycięstwo, to ciekawe. Karta transformacja w miłości oznacza przemianę, oznacza też zerwanie więzi czasem, oznacza eliminację czegoś czasem, oznacza, powiedziałabym też, przemianę ogromną. Ta przemiana to może być również w Was gotowość do tego, żeby właśnie tutaj ten as kielichów przyniósł uzdrowienie na przykład. Po relacji, która wcześniej nie zakończyła się dobrze. Albo uzdrowienie Was do tego, żeby przyniósł Wam gotowość. Gotowość, odrodzenie do tego, żeby otworzyć się na miłość być może, tak? No to jest troszkę taka energia, ale przynajmniej na życie pełnym sercem. Dziękuję Wam bardzo, słuchajcie. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.